Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. To będzie odcinek specjalny, ponieważ zbliżają się jesienne, zimowe wieczory i chcemy Wam pokazać, jak przygotowujemy się co roku do takich wieczorów. Będziemy dzisiaj robić własne wino. Jak w każdym domu u nas role są podzielone, więc Adrian będzie te wino robił, a ja będę pić. <laughs> Także do przygotowania takiego wina potrzebna nam jest, potrzebne nam jest wiadro fermentacyjne, do tego jest rurka, drożdże winiarskie i do tego pożywka. Tutaj już w butelce drożdże się namnażają, Adrian zaczął je przygotowywać. I w tym roku będziemy robić te wino z soków naturalnych tłoczonych. Mamy dwa soki, mamy sok jabłkowy i sok jabłkowo-gruszkowy. Są to naturalne soki bez żadnych konserwantów, bez cukrów, tłoczone po prostu z samych owoców i mam nadzieję, że to wino będzie naprawdę smaczne. Także zapraszam Was do oglądania. Pewnie zrobimy też degustację jakąś tutaj na odcinku, na następnym odcinku, żeby pokazać Wam, czy rzeczywiście jest dobre i jak to wyszło. I jeżeli chcecie, możecie też przygotować sobie w domu takie wino. Będziecie mieć wszystko krok po kroku, jak to zrobić, jak sprawdzać, żeby było dobre. Nasze wino w zamiarze będzie miało czternaście procent, ponieważ kupiliśmy takie drożdże, które fermentują do tylu procent. Do tego też Adrian obliczył, potrzeba nam jest prawie pięć kilo cukru. Także to wszystko, co potrzebujemy, aby mieć na te zimowe i jesienne wieczory coś, coś do picia. Zapraszam.
Dobra, zaczynamy od wyboru produktu, z którego zrobimy wino. U nas w tym roku padło na soki tłoczone jabłko i gruszka. I co najważniejsze, muszą to być soki e, stuprocentowe tłoczone, nie jakieś tam koncentraty sztuczne. I jedyny minus, jaki jest w robieniu wina z takich e, soków tłoczonych, to jest to, że wina ciężko się klarują. Na sokach nie ma co oszczędzać, muszą to być naturalne, dobrej jakości soki, bo jaki mamy pół, półprodukt, taki, taki później wyjdzie wino. Dobra, soki odkładamy. Kolejnym krokiem są drożdże. Drożdże też najlepiej nie oszczędzać na nich. Tym razem wybrałem takie, które przygotowuje się czterdzieści osiem godzin wcześniej. Na odwrocie macie instrukcję. Te drożdże przygotowujemy czterdzieści osiem godzin wcześniej. Dodajemy cukier, wodę i ewentualnie sok do wina. Dobra, kolejnym krokiem jest cukier. I teraz pytanie, jak dobrać ilość cukru do procentów, które chcemy uzyskać. Wyświetlę Wam na ekranie, to jest tak, siedemnaście gram cukru potrzebujemy na każdy litr, żeby uzyskać jeden procent. Na ekranie wyświetlę Wam wzór.
Według tego wzoru obliczyłem, że potrzebne będzie nam na dwadzieścia litrów gotowego wina, żeby uzyskać czternaście procent, bo nasze drożdże fermentują do czternastu procent. Potrzebne będzie nam niecałe pięć kilo cukru. Cukier rozpuszczamy w wodzie i najlepiej cukier dodawać partiami do wina. Na początku ze dwa kilo, po tygodniu kolejne i tak podzielić to na partie. Zagotowany syrop cukrowy odstawiamy do ostygnięcia i później będziemy mogli go wlać do naszego baniaka. Następnie rozpuszczony cukier w wodzie, czyli tak zwany syrop cukrowy i wychłodzony, przelewamy do naszego zbiornika fermentacyjnego. I teraz tak, dwadzieścia litrów soku mamy nalane, sok jabłkowy i sok gruszkowy. I do tego dodajemy pożywkę, którą dostaliśmy razem z drożdżami. Pożywkę dzielimy na trzy równe porcje. Pierwszą porcję dajemy teraz, drugą po dwóch do trzech dni od yy, zalania i kolejną po około dziesięciu dniach. I teraz tak, mamy syrop cukrowy, dwa soki, sok jabłko, sok gruszka, dodaną jedną porcję pożywki i na samym końcu możemy przelać nasze wcześniej przygotowane drożdże. No i na koniec zamykamy szczelnie nasz, nasze wiadro fermentacyjne. Rurkę zalewamy wodą. Macie wyznaczony poziom. I to tyle, teraz trzeba czekać. Za dwa trzy dni dodamy kolejną porcję pożywki.
No i na koniec zamykamy szczelnie nasz, nasze wiadro fermentacyjne. Rurkę zalewamy wodą. Takie wino z gotowych soków tłoczonych musi postać około dwóch miesięcy. Drożdże muszą przejeść cały cukier. Wytworzą nam te czternaście procent alkoholu. Po tym jak zjedzą cukier, zmierzymy go, zmierzymy brak cukru cukromierzem. Będzie można zacząć butelkowanie, ewentualnie dosłodzenie wina. To już wedle własnego uznania. Raz na jakiś czas jeszcze y, trzeba zlewać z dna do osadu. Na dole będzie tworzył się osad. Można kupić do tego specjalne rurki z pompką. Ewentualnie zamontować taki kranik do wiadra. No i to chyba tyle. Za jakiś miesiąc postaramy się nagrać kolejny odcinek z tego, jak wygląda, jak pracuje nasze wino. Ewentualnie jeszcze dogram coś na shortach, jak zlewam z dna do sadu. Dobra, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku.